Witam Was, kochani, serdecznie. Witam Was na moim kanale Kasia Tarot. Staram się tutaj poustawiać, żeby było widocznie. No dobra, to jest moja strona. Jeżeli ktoś jest zainteresowany czytaniami prywatnymi, to tutaj jest adres mojej strony. Zapraszam serdecznie. A dzisiaj jest, słuchajcie, środa, 20 sierpnia 2025. Także witam Was jeszcze raz. Słuchajcie, tarot codzienny to takie nasze duchowe kompensowanie. Nie chodzi o to, żeby przewidzieć każdy krok, ale żeby po prostu zrozumieć, z jaką energią spotykamy się danego dnia. Dzięki temu łatwiej będzie nam podejmować decyzje, unikać napięć, a czasem po prostu uśmiechać się, bo karty podpowiadają na przykład, że coś dobrego jest już za rogiem. Także to jest cel naszego tarota codziennego. I w dzisiejszym czytaniu przyjrzymy się trzem sferom, codziennym sprawom i pracy, emocjom, relacjom, a także temu, co może być taką niespodzianką dnia dla nas. Także zobaczymy, jak połączyć te wskazówki, w jaki sposób najlepiej przeżyć tą środę. Słuchajcie, wracam powoli do tarota codziennego, ponieważ no, muszę się ogarnąć, jeżeli chodzi o godziny pracy. Mam nowe godziny pracy i one nie zawsze są takie same każdego dnia. Dlatego staram się jak mogę, żeby się ogólnie ogarnąć z godzinami. Słuchajcie, pamiętajcie, że to czytanie jest ogólne, więc weźcie z niego to, co z Wami rezonuje, to, co Was poruszy, przyciągnie uwagę i to jest właśnie dla Was. A teraz przejdziemy do kart i zobaczymy, jakie przesłanie przygotował tarot nam na tą środę. Mamy królową buław, 9 pucharów, gwiazdę, 4 buławy i 8 buław odwrócone. Słuchajcie, piękne karty jak na dzisiaj, na tą środę, jak to jest tylko środa, środek tygodnia. Mamy piękne karty. Słuchajcie, kochani, piękne karty, piękna energia, także już dzisiejszy rozkład daje nam dużo pozytywnej energii, bo mamy królową buław, mamy gwiazdę, czwórkę buław i tak dalej. Także będziemy dzisiaj mówić o pewności siebie, o tym również, jak celebrować nasze własne sukcesy, dlaczego warto czasem zwolnić tempo i pozwolić sobie po prostu na świętowanie. Zobaczymy, zajrzymy też w obszary relacji i emocji. Słuchajcie, zaczynamy od przepięknej królowej buław. To jest energia pewności siebie.
Także królowa buław to dzisiaj nasza przewodniczka. Ona mówi: uwierz w siebie, pokaż swoją moc, bądź widoczny, widoczna. To jest karta magnetyzmu, to jest karta charyzmy, to jest także karta odwagi w wyrażaniu własnych pragnień. W pracy może oznaczać, że ktoś zwrócił uwagę na wasze działania, na przykład szef doceni waszą inicjatywę, współpracownicy zauważą, że to ty wnosisz energię do zespołu, tak? W relacjach to także sygnał, że twoja obecność przyciąga i możesz poczuć, że inni szukają twojego towarzystwa. Ale uwaga, królowa buław przypomina też, żeby nie narzucać innym swojego zdania, tylko inspirować. Tak? Weźcie to pod uwagę. Słuchajcie, spełnienie i radość, dziewiątka pucharów. Także to jest karta, która jest często nazywana kartą życzeń. I dzisiaj możecie doświadczyć momentu pełnej satysfakcji. Coś, nad czym pracowaliście, zaczyna przynosić efekty. Może to być dobry, drobny sukces, drobny bonus, zakończenie zadania, które długo odkładaliście, albo jakieś większe wydarzenie, które daje Wam radość. To jest również wskazówka, żeby dzisiaj dać sobie prawo do cieszenia się życiem. Zróbcie coś tylko dla siebie, mała przyjemność, nagroda, spotkanie z kimś bliskim, super kąpiel, nie wiem, z jakimś kieliszkiem wina. Dziewiątka pucharów mówi, ciesz się tym, co już macie, zamiast ciągle gonić za czymś kolejnym, tak? No i mamy nadzieję i wiarę w przyszłość, gwiazda. I w tym rozkładzie to jest taka karta balsam, to jest karta nadziei, to jest karta spokoju i to takiego głębszego poczucia tego spokoju. To jest też takie poczucie, że wszystko idzie we właściwym kierunku, nawet jeśli jeszcze nie widzicie wszystkich efektów. W pracy czy w finansach może to symbolizować obietnicę takiego lepszego jutra, może dostaniecie jakąś informację, która podniesie Was na duchu. W relacjach poczucie uzdrowienia, pojednania, a nawet taka nowa nadzieja na miłość. I gwiazda często mówi, uwierzcie w swoje marzenia, bo one są możliwe, tak? Super karty, bardzo pozytywny dzień dzisiaj. Słuchajcie, dzisiaj tu jest bardzo pochmurnie i taki dzień, ale patrząc już na te karty, to już mi dobrze. Czwórka buław. Świętowanie i stabilizacja. To jest karta radości, to jest karta celebracji, to jest karta radości i celebracji bycia z innymi. Także dzisiaj może pojawić się okazja do wspólnego świętowania, jakieś spotkanie, jakieś wydarzenie, czas spędzony z rodziną, z przyjaciółmi. To jest taki również sygnał, że coś, co budujesz, nabiera stabilnych fundamentów. Tak? To może być poczucie, że na przykład twoja praca daje już rezultaty, że relacja Na przykład wasza relacja wchodzi na spokojniejszy etap, albo zwyczajnie możecie po prostu odetchnąć i cieszyć się chwilą. I na samym końcu mamy ósemkę buław, ale to jest ósemka buław odwrócona i ona tutaj podpowiada: zwolnijcie tempo. W całym tym entuzjazmie tutaj radości jest jedna wskazówka. Nie śpieszcie się za bardzo. Odwrócona ósemka buław mówi o tym, że pewne sprawy mogą się nieco opóźnić, albo że warto samemu zwolnić, żeby nie przepalić tej energii. Słuchajcie, to nie będzie dzień na pośpiech, to nie będzie dzień na nerwy, także zwolnijcie. Raczej to będzie taki dzień na to, żeby docenić to, co mamy, zauważyć jakieś małe znaki losu. Czasem po prostu to zatrzymanie pozwala nam lepiej zobaczyć, co naprawdę jest ważne. Słuchajcie, karty są świetne na dzisiaj. Dzisiejszy dzień to musi być dzień radości, wdzięczności, nadziei. Ta królowa buław zachęca, żeby uwierzyć w siebie, pokazać światu swoją moc. Dziewiątka pucharów daje sygnał spełnienia i tej satysfakcji. Gwiazda nam tutaj przypomina, żeby wierzyć w te nasze marzenia. A czwórka buław mówi o celebracji, stabilizacji. Natomiast słuchajcie, zwolnijmy tempo i cieszmy się tym, co mamy po prostu dzisiaj. Bardzo piękne przesłanie, bardzo piękne karty na dzisiaj. Słuchajcie, dzisiaj nie gońmy za czymś nowym, tylko po prostu doceniajmy dzisiaj to, co mamy i pielęgnujmy tą nadzieję na przyszłość. I pamiętajcie, marzenia się spełniają, tak? Pozdrawiam Was serdecznie, przepiękne karty, aż mi się wesoło zrobiło, dobrze mi się <laughs> tutaj zrobiło. Pozdrawiam Was serdecznie. Czekam również na Wasze komentarze. Może pod koniec dnia wpadnijcie z powrotem i napiszcie mi, jak minął Wam ten dzień. Czy karty rezonują? Będę czekała. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dziękuję za oglądanie. Buziaki, pa, pa.